Zdrowia! Dziś opowiem wam bajeczkę. Bajka będzie krótka. Subskrybujecie? Dziękuję bardzo. No jest bajeczka o trzech braciach i socjalizmie. Była sobie za dalekimi górami, za siedmioma rzekami, była sobie rodzina, ojciec i matka. Matka, która powiła trzech synów. Pietia, Przemek i Paweł. Takie ładne trojaczki. Pietia, Paweł i Przemek. Mieli podobne IQ, czyli zdolności do nauki. Wyglądali podobnie, podobne mieli włosy, muskulaturę i tak dalej, i tak dalej. W szkole było troszeczkę inaczej. W szkole Pietia uczył się, najbardziej lubił się uczyć o Leninie i Stalinie i o Marksie i Engelsie. Zawsze walczył o sprawiedliwość społeczną, zawsze walczył o to, że jego ojciec był pracownikiem, uczciwie pracował, trzymał się tej pracy jako robotnik, zarabiał uczciwie na żonę i na troje dzieci. No ale syn Pietia uznawał to, że za wyzysk człowieka przez człowieka, kapitalistyczny wyzysk człowieka przez człowieka, i marzył o socjalizmie, kiedy to jest dokładnie odwrotnie, kiedy jest wyzysk człowieka przez człowieka. Przemek był spokojny, uczył się normalnie, miał tam swoje trójki i czwórki. Ciężko pracował, chciał pracować, może nie tak jak ojciec, jak robotnik w fabryce, ale pomyślał, że zostanie kierownikiem. Także skończył szkołę, no i został kierownikiem w fabryce. Pietia, z tego względu, że był taki dosyć lewicowy, no to zdecydował się, że zostanie nauczycielem, no bo przede wszystkim to przyjemnie jest mieć wakacje, 2 miesiące wakacji, przyjemnie jest nie pracować 40 godzin, przyjemnie jest nie pracować z łopatą. No i nie trzeba się ciężko pobrudzić, jest przyjemnie, emerytura przychodzi wcześniej. Także wszystko było pięknie w budżetówce ustawione, trzeba zostać nauczycielem. Paweł był najbardziej ambitny, najbardziej pracujący, ciężko pracował, uczył się o biznesie, uczył się o kapitalizmie, uczył się, jak ludzie zrobili swoje fortuny, jak doszli do czegoś. Także ciężko pracował. No wszyscy się pobrali. Pietia Przemek i Paweł znaleźli trzy siostry, też trojaczki, no i się pobrali. Wszyscy z nich wkrótce mieli po dwoje dzieci. Jak była sytuacja finansowa trzech braci? Ano była taka, że Pietia spotkał nauczycielkę, no i nauczycielka akurat powiedziała, że nie będzie pracowała, będzie wychowywała swoje dzieci, no czas na pracę zawsze będzie. Żona Przemka pracowała na pół etatu, przyjęła opiekunkę do dzieci, no i zarabiała 25 tysięcy. Także żona Pieti nic nie zarabiała, żona Przemka zarabiała 25 tysięcy, no a żona Pawła zarabiała 50 tysięcy, bo pracowała w biurze na pełny etat. No i dzieci chodziły do żłobka i przedszkola. No i były takie wydatki, że Pietia z żoną mieli zarobki, Pietia z żoną to mieli 25 tysięcy rocznie, Przemek miał 75 tysięcy rocznie, no a Paweł z żoną miał 150 tysięcy rocznie. No i okazało się, że ojciec zmarł i zostawił trzem synom kawał ziemi. No i trzej synowie doszli do wniosku, co mają zrobić. Najpierw mówią, o no jesteśmy braćmi, wszystko trzeba ojcowiznę coś z nią zrobić. No to zamiast sprzedać ją i podzielić się pieniędzmi równo, no to powiedzieli, że w zasadzie każdy sobie zbuduje dom. No i zbudowali dom. Pietia zbudował taki mały, tam 60-70 metrów, M4, czyli dwoje rodziców i dwoje dzieci. No i malutki domek na swojej działce. Przemek zbudował troszeczkę większy, zbudował M6, dwa razy większy. No i też był zadowolony. Paweł miał najwięcej pieniędzy, no to zbudował pół pałacu. No ale ciężko pracował, rzadko kiedy bywał w tym domu. Żona również była rzadko w tym domu. No i w tej swojej, na tych trzech placach, tych wspólnych, po prostu doszli do wniosku, że sąsiedztwo się pogarsza. No i doszli do wniosku, że w zasadzie to trzeba by było zrobić elegancki dojazd, obudować murem to wszystko, zabezpieczyć, żeby wszyscy trzech mieli odpowiednie zabezpieczenie. No i bracia doszli do wniosku, że wyślą pytania, kto ile może zrobić. No i okazało się, że jest 30 tysięcy, za 30 tysięcy można obmurować, elegancko drogę poprowadzić z zakolem, posadzić drzewka i posadzić trawkę. No i Paweł doszedł do wniosku, że mówi, no tak, 30 tysięcy, no to każdy z nas zapłaci 10 tysięcy i będzie elegancko.
No to obydwaj bracia mówią, Pietia mówi, no coś ty, co ty opowiadasz, jakie 30 tysięcy po 10 tysięcy, no ty jesteś najbogatszy, no to w zasadzie i twój dom jest największy, najbogatszy, najlepszy, no to w twoim interesie jest, żeby zapłacić za to zabezpieczenie. No i ten średni Przemek też mówi, no wiesz, no ja też nie mam tak za dużo pieniędzy, no to ty masz tyle pieniędzy, no to zapłać za ten płot. Paweł mówi, słuchaj Pietia, no ja to ciężko tyram, ja to ciężko pracuję, odkładam na emeryturę i tak dalej, to wszystko co mogę, to ścibiolę, żeby mieć. Pietia mówi, słuchaj, ja z żoną chcę żyć, ja lubię jeździć na wakacje do Włoch, ja potrzebuję pojechać na narty do Zakopanego i mówi, ja nie mam pieniędzy. Przemek mówi, no ja tak szaleć nie szaleję, ale mówi, jeżdżę w inne miejsca, ale wypada, żebyś Pawle zapłacił. No i wtedy Przemek mówi tak, słuchajcie, to ja powiem tak. Ty, Pietia, masz 25 tysięcy dochodu rodzinnego, ja mam 75 tysięcy, a Paweł ma 150 tysięcy. No to jest razem 250 tysięcy. No to 12% to jest akurat 30 tysięcy. I każdy z nas zapłaci 12% od swoich zarobków. Paweł mówi, no coś ty, co ty oszalałeś? Mówi, no jak 12% od zarobków? Przecież ja będę płacił najwięcej, a ty będziesz płacił najmniej, a Przemek będzie tak mniej więcej po środku. A Pietia mówi tak, nie, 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 ja mam lepszą propozycję. Ja mam lepszą propozycję, mówi tak, Paweł, ty zapłacisz 23 tysiące, Przemek, ty zapłacisz 7 tysięcy, a ja nic nie zapłacę. No i nie powiedział, dlaczego akurat w ten sposób, ale Przemek pomyślał tak, okej, no to 7 tysięcy to jest mniej niż 9 z kawałkiem w moich wyliczeniach. Mówi, to mnie to pasuje, tak? W moich wyliczeniach ja bym miał płacić prawie 9 z kawałkiem, a tutaj zapłacę 7, no to jest elegancko. No i zagłosowali Pietia i Przemek, powiedzieli, że w zasadzie Paweł płaci 23, Pietia nic nie płaci, a Przemek płaci 7 tysięcy. No ale Paweł się zdenerwował i mówi, słuchajcie, no co tu się dzieje, co tu się dzieje? No przecież to jest nieprawdopodobne, żeby w ten sposób, żebyśmy my jako trzej bracia tak różnie płacili. A Pietia mówi, no co ty opowiadasz? My robimy dokładnie to, co państwo robi. Państwo właśnie robi to, że najbogatszych opodatkowywuje jak najwięcej, na najbiedniejszych, czy biedniejszych, czy tych, którzy nie zarabiają tyle, no to opodatkowywuje mniej. I Pietia mówi, to nie moja wina, że ty ciężko harujesz za dwóch, to nie moja wina, że twoja żona haruje za dwójkę. To nie moja wina, mówi, że twoje dzieci nie są wychowywane przez matkę, bo matka w tym czasie pracuje. Mówi, musisz płacić, no i to tyle, no i to tyle. No i Paweł kosi trawę, kiedy Przemek i Pietia siedzą przed telewizorem i piją piwo, a Paweł po prostu pracuje, no bo inaczej żyć nie potrafi. No i od czasu do czasu, jak się spotkają, to wspomina, że jednak jest coś nie tak z tym rozdzieleniem tego, co zbudowali naokoło dla nich wszystkich i że jednak używają identycznie, ale zapłacili nie identycznie. To Pietia wypomina mu, żeby nie był skąpcem i żeby nie był stuli groszem i żeby nie był chciwy. Przemek troszeczkę z takiej kultury osobistej nie za bardzo się wdaje w dyskusję z bratem, no bo wie, że coś jest nie tak. Zdrowia! Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Nie subskrybujesz? Też dziękuję bardzo. Serdecznie zapraszam. Tutaj jest nacisk dla subskrypcji. Można nacisnąć dzwoneczek dzyń, dzyń. I do następnego.